Siemano, prosto z Manchesteru. Taka niespodzianka dla was. Uznałem, że ostatnio trochę zaniedbałem was jako widzów i pojawiały się praktycznie tylko takie filmy po meczach. Kiedyś było tego trochę więcej i uznałem, że z racji tego, że moja jakby sytuacja prywatna, zawodowa się trochę ustabilizowała, mam od czasu do czasu trochę więcej czasu, okej, to postanowiłem, że będę nagrywał więcej takich materiałów, w których sobie tak trochę luźno pogadamy, trochę o plotkach transferowych, o sytuacji w klubie, o takich różnych rzeczach, doniesieniach. Także zapraszam na odcinek. Zacznijmy może od doniesień, jeżeli chodzi o stanowisko manadżera Manchester United. No to Thomas Tuchel tutaj uśmiecha się i mówi, że fajnie było mu w Premier League, bardzo podobało mu się to, jak jest w Anglii, bardzo podobał mu się jego okres w Chelsea, więc może niech on po prostu wróci sobie do Chelsea, skoro tak bardzo mu się podobało tam, no to droga wolna. A tak serio, ja nie wiem, czy Tuchel to jest najbardziej odpowiedni człowiek do ewentualnego zastąpienia Erika ten Haga. Oczywiście jest to facet z sukcesami i tak dalej, ale mnie bardzo martwi jego charakter i to, jak wygląda do tej pory jego kariera. No jednak nie jest to trener, który spędził jakieś niesamowite okresy w klubach i prowadził ich do wielkich sukcesów, tylko jest to taka trochę kariera a la Jose Mourinho, że przez chwilę jest ok, potem są wielkie awantury, problemy, kwasy, no i jest koniec przygody. Na tą chwilę wydaje się, że no w sumie każdy by był lepszy niż Erik ten Hag, tylko czy taka po prostu zmiana dla zmiany ma jakikolwiek sens? Wiadomo, że to może zadziałać na chwilę, ale to musi być po prostu zrobione z głową i ja do końca nie jestem przekonany, czy Thomas Tuchel to jest człowiek, który tutaj zastąpi nam Erika ten Haga i pozwoli nam zbudować coś stabilnego. Czy za rok albo dwa nie będziemy znowu w takiej sytuacji, że będzie Tuchel out i będziemy po prostu wszyscy narzekali, że to się nie zgadza, tamto się nie zgadza i owam to się nie zgadza. Jeżeli, moim zdaniem w ogóle, jeżeli ta zmiana ma nastąpić na zasadzie po prostu zmieńmy, byleby zmienić, no to lepiej naprawdę jest wymienić piłkarzy i przemęczyć się jeszcze z Erikiem, bo mam wrażenie, że taka zmiana manadżera bez jakiegoś takiego większego pomysłu i na takiego naprawdę manadżera, który gwarantuje pewne rzeczy, no to po prostu mija się z celem. Nie wiem, dajcie znać, co wy uważacie o Tuchelu. Moim zdaniem to jest takie, wiecie, no jak przyjdzie, to będzie się cieszył, ale jak nie przyjdzie, no to też będzie spoko moim zdaniem. Więc wypowiedzcie się na ten temat, podyskutujmy o tym jak zwykle. A jeżeli już doszliśmy do momentu wymiany piłkarzy, no to ja nie będę <laughs> mówił o tym, kogo bym się pozbył z klubu, bo wszyscy, którzy śledzą mój kanał, myślę, że doskonale o tym wiedzą i tu nie ma co się po prostu powtarzać. Ja bym się pozbył naprawdę większości, zrobiłbym taką mocną, naprawdę taką potężną rewolucję, nawet kosztem wyników przez kolejne 2-3 sezony. Ale moim zdaniem potrzebne jest takie ogromne trzęsienie ziemi w tym klubie. Naprawdę taka krwawa rewolucja, która nie będzie się patyczkowała nawet z piłkarzami w teorii zasłużonymi dla tego klubu. Oczywiście takich tutaj nie ma.
Ale no, potrzebne jest to. Przejdźmy sobie do tego, co się mówi jakby wokoło klubu. Jedno odejście, które jest niemalże przesądzone, no to jest Mason Greenwood, z czego ja jestem bardzo wielce niezadowolony, bo ja uważam, że Mason Greenwood powinien stanowić o sile Manchester United. W ogóle dla mnie, ja pamiętam, jak były te plotki o Sancho i jego transferze do Manchester United, to ja sobie tak wyobrażałem, że kurczę, ale będziemy mieli fajny atak. Rashford, Sancho i Greenwood. Czy ja muszę cokolwiek dodawać? No, <laughs> naprawdę myślałem, że ale fajnie, taki wiecie, angielski, młody, z potencjałem. Ja myślałem w ogóle, że wiecie, może będzie tak, że trójka Manchester United będzie stanowiła o sile reprezentacji Anglii, no nie stanowią. Także Greenwood prawdopodobnie odejdzie, Manchester United chciałby za niego około 40 milionów funtów. Oczywiście wszyscy wiemy, że to się nie stanie, on pewnie pójdzie za jakieś 15-20. Mówi się o klubach z Hiszpanii, z Italii. Mówi się nawet o dwóch klubach z Premier League, które tam nie były wymienione. Mówiło się o Barcelonie, Atletico, Juventus, Lazio, natomiast o klubach z Premier League nie. To już w ogóle by był absurd, jeżeli Manchester United oddałby Greenwooda do jakiegoś rywala ligowego, no to po prostu ręce by mi opadły i... Znacie moje zdanie. Moim zdaniem Greenwood powinien wrócić. Greenwood ma tak wielki talent i takie umiejętności, że on naprawdę powinien wrócić do Manchester United. On wciąga nosem naszych wszystkich skrzydłowych, praktycznie wszystkich piłkarzy ofensywnych, którzy są na tą chwilę w Manchesterze United. Jedynie talentem Garnacho może się z nim równać, bo z niego również może być wielki piłkarz, ale reszta no to jest po prostu półka niżej niż Greenwood. No ale niestety przez pewne inne względy pozaboiskowe on pewnie już nigdy nie wróci do Czerwonych Diabłów. Idziemy dalej. Nadal przewijają się tutaj transfery różnych obrońców potencjalnych. Mówi się o Todibo za jakieś 40 milionów, mówi się o Branthwaite za 70. Kurde, my już jednego takiego drogiego obrońcę mamy. I on też grał w drużynie, która miała niebieskie trykoty. Ja wiem, że to nie jest bardzo powiązane, ale no nie wyobrażam sobie takiego transferu. Ja wiem, że to może być zupełnie inna historia, ale ludzie. Trzeba naprawdę skończyć z przepłacaniem za piłkarzy, bo to jest po prostu horror. Pojawiła się inna ciekawa opcja. Tosin Adarabioyo. Nie wiem, czy ja to dobrze mówię, nieważne, Adarabioyo. Obrońca Fulham. Kończy mu się kontrakt. Tak, Fulham, ja wiem, to nie jest jakaś potęga. On też nie jest jakimś nie wiadomo jakim stoperem, ale wiecie, kończy mu się kontrakt, gość jest dostępny za darmo, jest już ograny, otrzaskany w Premier League, 26 lat, więc nie jest to stary piłkarz. 1,96 m wzrostu. Obrońca, wysoki, silny. Czego potrzeba więcej? Na ten moment Manchester United nie może celować w jakichś topowych obrońców, wiecie. No nie będziemy w stanie namówić takich piłkarzy jak, nie wiem, <clears throat> Rudiger, Militao, nie wiem, De Ligt, nie wiem, nie przychodzą mi do głowy jakieś różne nazwiska, no ale jakby rozumiecie, no. Zawodników takich jak Van Dijk czy Ruben Dias tutaj nie ściągniemy. Więc myślę, że taki obrońca z Fulham solidny, ograny już w lidze, za darmo. Podejrzewam, że nie będzie to pensja na poziomie Rashforda czy innych. Dlaczego nie? Dlaczego mamy nie spróbować? Manchesterowi United no już potrzebni są zdrowi obrońcy, a dodatkowo chłop jest wysoki, silny, a tego bardzo Manchesterowi brakuje. Więc ja jestem na tak, dlaczego nie? Z Fulham ja jeszcze oczywiście przyjrzałbym się na pewno Palini, jeżeli o to chodzi, bo wymiana, jakby odejście Casemiro jest moim zdaniem przesądzone, to musi się stać. No i defensywny pomocnik Palhinha również jest już doświadczony na tyle w lidze, że na pewno dałby sobie radę, dałby odpowiednią jakość, podejrzewam. Jeżeli natomiast chodzi o samych obrońców, ja już tu kilka razy na tym kanale powtarzałem, że Manchester United powinien wykorzystać problemy FC Barcelony z finansami i my powinniśmy spróbować podkupić kogoś Dumie Katalonii. Ja typuję kogoś takiego teraz w osobie Ronalda Araujo. Bardzo dużo mówi się o tym, że Barcelona pożegna któregoś ze swoich piłkarzy. Sporo mówiło się o De Jongu, natomiast już raz była taka gadka, to nie wypaliło. Ja podejrzewam, że De Jong nie będzie chciał się ruszyć. Natomiast jeżeli oni będą chcieli wypchnąć Araujo, to moim zdaniem Manchester United powinien zrobić wszystko, żeby go podpisać. To jest po prostu fizyczny dzik. Ja wiem, że to może nie jest obrońca taki jak Nesta czy Maldini, ale to jest naprawdę taki prawdziwy fizol, wybiegany, silny, wysoki. I on wielokrotnie udowadniał, że jest naprawdę niesamowitym obrońcą z niesamowitym potencjałem. Jeżeli ktoś oglądał FC Barcelonę nie tylko w tym ostatnim meczu z Paris Saint-Germain, to wie, o czym po prostu mówię. Naprawdę Araujo to by był top transfer. To może być taki poważny obrońca na lata i jeżeli chodzi o wymagania w Premier League, czyli szybkość grania, potrzebną odpowiednią siłę, to moim zdaniem to by był po prostu strzał w dziesiątkę. I ja szczerze bardzo chętnie zobaczyłbym tego zawodnika w barwach Manchesteru United. Niestety ten Pau Cubarsí czy jakoś tak, no to jest, podejrzewam, nie do wyjęcia młody chłopak, no ale wiadomo, ci wychowankowie są mocno związani z Barceloną i jest ich ciężko pozyskać. Natomiast taki Araujo myślę, że dałoby się go przekonać. Podejrzewam, że też to nie musi być od razu kontrakt na poziomie tych najwyższych w klubie. Cena mówi się około tam 60 milionach. Szczerze, moim zdaniem to jest dużo lepsza opcja niż powiedzmy Branthwaite z Evertonu za 70. To jakby nie mam wątpliwości, nawet chwilę bym się nie zastanawiał, którego z tych dwóch piłkarzy bym wolał w Manchesterze United. Jak już rozmawialiśmy trochę o Greenwoodzie, to porozmawiajmy również o Sancho, bo chłopak jest w finale Ligi Mistrzów. Co ciekawe, on i Sabitzer, który też był nie na standardy jakby Manchester United. Jadon Sancho, no to jest bardzo ciekawa sprawa, bo ten zawodnik zdecydowanie w Dortmundzie jest takim prawdziwym Sancho, jakim on był wcześniej. On wrócił i pokazuje, że naprawdę potrafi grać w piłkę, jest odważny, kreatywny, drybluje, po prostu robi to, czego my wszyscy oczekiwaliśmy, jak on pojawił się na Old Trafford. No niestety, na Old Trafford mu nie wyszło, z Erikiem ten Hagiem mu nie bardzo poszło. Ja tej w ogóle sytuacji nie rozumiem, że oni nie spotkali się w cztery oczy, nie wyjaśnili sobie tego, jak po prostu dorośli. Jeżeli To nadal ma trwać, no to szczerze, oddawanie Sancho za grosze mija się z celem, no bo Borussia nie zapłaci nam 50 czy 60 baniek, żeby jakoś zwrócić tą kwotę transferu, chociaż częściowo, a oddawanie go za 15 czy za 20, no to jest porażka, no. Ja uważam, że naprawdę oni powinni zachować się jak dorośli, szczególnie Ten Hag, jako menadżer, powinien wezwać Sancho, wyjaśnić sobie całą sytuację i Sancho powinien dostać jeszcze jedną szansę w Manchesterze United, absolutnie ostatnią. Nie może być tak jak z Martialem czy Rashfordem, że on będzie piłowany tutaj w kółko przez następne 10 lat. Ja uważam, że Jadon, słuchaj, masz jeden ostatni sezon, żeby pokazać po prostu, co potrafisz. Jeżeli nie, no to po prostu się pożegnamy, będziemy szukali ci nowego klubu. Wtedy możemy się dogadywać z Borussią. Jeżeli to już nie wypali, to niech on idzie po prostu nawet za, wiecie, za paczkę fajek, bo po co trzymać takiego piłkarza? Sancho rozegrał ponad 80 meczów w Manchesterze United. Czy on kogoś przekonał tak naprawdę? Po nim widać, że on ma potencjał, kontrolę nad piłką, taką małą grę kombinacyjną. No ale co z tego, jak on nie pokazywał tego w Manchesterze United. Tam były jakieś przebłyski takiej dobrej gry. Od czasu do czasu strzelił jakąś bramkę, zagrał jakąś fajną piłkę i tyle. Większość sytuacji to było po prostu przytrzymanie piłki, poczekanie, aż obrońca dojdzie, oddanie jej do kolegi. I tak wyglądała gra Sancho. No to za takie pieniądze, jakie zostały za niego zapłacone, myślę, że trochę innych rzeczy my oczekiwaliśmy jako fani. Ale ja tak jak mówię, ja Sancho bardzo lubię i to był po prostu jeden z takich wymarzonych transferów, jeżeli chodzi o Manchester United, jakby z mojej strony i on się spełnił. No niestety Sancho nie spełnił nadziei, ale ja mam nadzieję, że przy tych wszystkich piłkarzach, którzy są tutaj w tej drużynie tyle lat i zawodzą od tylu lat, to Sancho dostanie chociażby jeszcze jeden sezon, żeby naprawdę się pokazać i przekonać wszystkich fanów do tego, że potrafi on grać w piłkę. Taki krótki odcinek dla was. W sumie nie wiem, czy krótki, bo nawet nie wiem, ile to się nagrywa, no ale taki na szybko nagrany z mojej strony. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, jak wam się podoba, czy jesteście w ogóle zainteresowani taką formą odcinków, żebyśmy sobie tak luźno tutaj siedli i pogadali o takich rzeczach bieżących, o tym, co się dzieje w klubie, o jakichś piłkarzach, plotkach, takich po prostu różnych pierdołach. Pogadajmy w komentarzach, podyskutujmy. A teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!